Różne indeksy giełdowe zaliczyły słaby ostatni tydzień. Czy to taki wypadek przy pracy, czy sygnał większego problemu, czy to jest jakaś reakcja na politykę celną Trumpa? Witaj, Michał Bednarz z MBIG.pl z tej strony. Sprawdźmy dziś kilka wykresów tygodniowych, co pokazują polskie indeksy giełdowe. Zacznę wyjątkowo od WIG20 USD, bo w takim polskim ujęciu omawiałem sytuację w analizie weekendowej w piątek wieczorem. Generalnie ostatni tydzień, choć nieco uratowany na koniec przez dolny cień świecy, można powiedzieć, że skasował całe wcześniejsze dokonania lipca, czyli zwyżkę kursu. Udało się jakoś wyznaczyć znowu nowy rekord tegoroczny, ale cóż z tego? Wcześniej bezskuteczne próby powrotu pod marcową górkę doprowadziły do pewnej fazy wzrostowej, chociaż wyraźnie spadał wolumen, czyli spadało zaangażowanie. Czy pojawia się ponownie ryzyko co najmniej testu plus minus 724 punkty jako wsparcia numer 1? Skoro spada wolumen, to ewentualny spadek może mieć charakter korekcyjny, tak przynajmniej wydaje się na pierwszy rzut oka. Choć oczywiście korekta to jest pojęcie względne, gdyż siła może być różna. Wiem tylko, że dodatkowe cofnięcie oznaczałoby skasowanie nie tylko dokonań z lipca, przy okazji górka z ostatnich tygodni stałaby się oporem numer 1. Jak ty oceniasz zachowanie WIG20, a może masz jakieś pytanie? Zostaw komentarz. Z polskiego ujęcia, że tak to określę, omówimy teraz mWIG40TR, czyli wersja mWIG40, która nie obcina kursu indeksu od dywidendy wypłacane przez spółki z mWIG40. To była o tyle pogmatwana sytuacja, że początkowo lipiec był całkiem obiecujący. Mieliśmy wyjście nad górkę majową, obronę. Wydawało się, że brakuje tylko kropki nad i, by kontynuować wzrost, powiedzmy w stylu wiosennym, ale tak się nie stało. Mijający tydzień zaczął się od wysokiego otwarcia i to wszystko, co pokazał popyt. Podaż kontrowała i teraz najbliższe wsparcie z tej górki majowej jest z trudem utrzymane. Jeśli wcześniejsze tygodnie miały być taką korektą po wybiciu tej górki majowej, to popyt dość dziwnie wykorzystuje tę sytuację zdobywaniem rekordów za wszelką cenę i podaż znowu kontruje. Jest tutaj ryzyko, że przerodzi się to w większy spadek. Tu też można powiedzieć, że opadał wolumen na ostatniej zwyżce, choć RSI nieco się wychłodziło. Jeszcze niedawno było przerośnięte. Ale trudno mówić, że ostatni tydzień jest bezpośrednim sygnałem popytowym i popyt musi coś wymyślić na ostatnią chwilę, albo będzie musiał szukać szans niżej. Czy to na przykład na dołkach czerwcowych, czy jeszcze niżej. Co sądzisz o sytuacji na rynku średnich spółek? Ewentualnie czy chciałbyś o coś zapytać? Podyskutujmy w komentarzach. Indeks małych spółek sWIG80TR wydawało się, że zachowywał się na pierwszy rzut oka całkiem nieźle. Samo cofnięcie od górki majowej było bardzo płaskie, bardzo niewielkie. Wydawało się, że to jest ewidentna korekta. Poza wyskokiem jednego słupku wolumenu ten element generalnie opadał. Pojawiła się zwyżka, momentami dość toporna, ale jednak. A za ostatnie 2 tygodnie mamy objęcie bessy z delikatnym akcentem wolumenu na czarnej świecy, więc jest to sygnał podażowy, tylko że tu indeks ma jeszcze miejsce do tej górki majowej i może ją dopiero sprawdzać pod kątem tego, czy działa faktycznie dalej jako wsparcie. Ale jeśli popyt straci ten rejon, no to wówczas jest ryzyko skasowania co najmniej tych dokonań z ostatnich 2 miesięcy, jeśli nie więcej, a górka tegoroczna stanie się oporem numer 1.
Ale i tu rekord został osiągnięty w znacznej mierze wyższym otwarciem w poniedziałek. Czy Twoim zdaniem SWIG 80 może się jednak tym razem rozpędzić bardziej niż w maju, czerwcu? Zostaw komentarz. To, co zrobiła GPW w ostatnim tygodniu, to nie jest tylko cecha indeksów GPW. Warto zajrzeć na przykład na niemiecki DAX, chociaż tu pokazuję wykres kontraktów terminowych z uwagi na ciągłość pokazywanego wolumenu. Tu zwracam uwagę na to, że DAX zachowuje się od dłuższego czasu dziwnie, można powiedzieć, że nawet słabiej niż polskie indeksy. Tu nawet nie udaje się przebicie górki majowej, co najwyżej górny cień, czyli jest takie wyjście na chwilę, ale w skali tygodniowej nie zostaje ono potwierdzone. Mamy świecę z górnym cieniem, świecę równowagi i ostatni tydzień to jest jakaś kontra. Konsekwentnie spada wolumen, czyli zaangażowanie na rynku niemieckim, jakby on, można powiedzieć, tracił znaczenie w ostatnich latach w tym ujęciu. Wydawało się, że przebicie górki marcowej i nieudana kontra podaży powinna zmobilizować popyt do działania, a tak się jakoś nie dzieje. No i stąd znowu taki atak niedźwiedzi. Tylko pytanie, czy to będzie ponownie tak, jak to miało miejsce jeszcze przed wakacjami, jedna taka czarna świeca i popyt znowu coś spróbuje skontrować, czy tym razem to jest taka potwierdzenie, że popyt się już wyczerpał, zmarnował swoją, można powiedzieć, stuprocentową okazję i teraz pałeczkę przejmują niedźwiedzie, a więc retest wsparcia z pokazanej górki marcowej to jest mało. I teraz podaż uderzy mocniej. Niekoniecznie musi to być tak, można powiedzieć, nieco komicznym stylu marcowo-kwietniowym, taka szybka piłka, może to być równie duże, ale na przykład bardziej rozłożone w czasie. Zresztą faktycznie zobaczymy, co tu będzie, bo wsparcie mimo wszystko jeszcze jest zachowane i czy popyt powiedział ostatnie słowo. Ale w tym momencie na okoliczność sukcesu niedźwiedzi trzeba brać pod uwagę, że górki jeszcze od maja staną się oporem numer 1 w tym ujęciu. Czy twoim zdaniem DAX wyjdzie tym razem dołem z tego specyficznego marazmu? Zostaw komentarz. Amerykański indeks S&P 500 zachował się nieźle w ostatnich tygodniach. Tu w zasadzie cały tydzień był dziwny trochę, nie widać tego bezpośrednio na tygodniówce, ale mieliśmy generalnie czarne świece, choć tak naprawdę podaż docisnęła kurs od czwartku po dziwnym, wysokim otwarciu, ustanowieniu nowego rekordu i skasowała dorobek całego lipca głównie w 2 dni. Tu kurs ma miejsce do górki z końca 2024 roku, początku 2025 roku. Indeks ładnie nadrobił dystans, nawet z nawiązką, potem spadku silnym, rozpoczętym nie tylko na koniec marca, więc był to jakiś sukces popytu. Tylko że wolumen opadał na wzroście, choć w ostatnich tygodniach nieco przyrastał. Sytuacja zdawała się zmieniać, ale pytanie, czy to miało w tym ujęciu znaczenie popytowe. Czy to jest próba kształtowania górki i jednak mimo wszystko taka trochę nie do końca widoczna dystrybucja na rynku amerykańskim. Tyle, że tutaj nawet jeśli podaż ma coś zrobić, no to i tak musi przebić górkę końca ubiegłego roku, początku tego roku, bo samo dojście do wsparcia no niewiele da. To będzie jakieś tam cofnięcie, może troszkę większe niż te zaznaczone, ale czy to będzie jakimś sukcesem niedźwiedzi? Tylko że ryzyko utraty wsparcia to jest jednak porażka dla byków, konieczność odbudowania przynajmniej części tej zwyżki od dołka kwietniowego od nowa. Zobaczymy zresztą, czy ostatni tydzień to jest po prostu coś więcej niż tylko jednorazowa wpadka przy pracy, jaki będzie mieć faktycznie charakter.
Jeśli podaż dociśnie, to formalnie górka z ostatnich tygodni stanie się oporem numer 1 w ujęciu tygodniowym. A co sądzisz o sytuacji w Stanach? Zostaw komentarz. Jak ostatecznie spiszą się omówione indeksy giełdowe w sierpniu? Czy to efekt polityki celnej Trumpa, czy nie? Mleko się rozlało i spadek nastąpił. Tu istotne będzie teraz to, czy to jednorazowa wpadka byków, czy cofnięcie będzie co najwyżej troszkę przedłużone i byki będą w stanie wrócić do wzrostów, czy jednak jest to najlepsza okazja dla niedźwiedzi do najsilniejszej od marca kontry. Trzeba pamiętać, że nawet jeśli to jest dobra okazja do niedźwiedzi, to okazja to zawsze jest aż i tylko okazja. Można powiedzieć, nawet stuprocentowe okazje mogą zostać zmarnowane. Indeksy giełdowe inwestuję przez ETF notowane na GPW. O tym, z jakim skutkiem i czy je jeszcze mam, w pełnej wersji mówię o tym na bieżąco dla abonentów, a wstępnie opowiem jutro z rana w wiadomości wysłanej na e-mail dla czytelników bloga. Jutro pojawi się w ogóle opis kandydatów do portfela spośród ETF notowanych na GPW z ujęcia długoterminowego. A w międzyczasie będę pracować nad aktualizacją w ogóle mojego planu działania na sierpień i fragment ujawnię za tydzień, dlatego warto się zapisać na listę moich czytelników bloga, aby obejrzeć te planowane materiały. Zapis jest bezpłatny, choćby z poziomu strony głównej mojego serwisu. Jeśli interesują Cię ETF, to możesz obejrzeć mój materiał na ten temat. Dziękuję za łapki w górę, subskrypcję kanału, zostaw komentarz, trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.